Tak, słowo klucz zostało użyte. Stan Genshina. Temat, myślę, że całkiem kontrowersyjny i budzący wiele emocji, ale muszę was uprzedzić, bo nie zamierzam w tym filmie rozjuszać żadnego ognia. To, czy aktualny Genshin się komuś podoba, to kwestia subiektywna, więc nie zamierzam wam teraz opowiadać o tym, jak Genshin się nie kończy. Zgaduję, że w tej kwestii każdy już sobie wyrobił opinię i nie zamierzam w nią ingerować w żaden sposób. W tym filmie chciałbym trochę przeanalizować, omówić, czy po prostu pogadać o pięć kropka sześć. I nie będzie to omówienie tego, co będzie w tej aktualizacji. Jeśli tego szukacie, to obejrzyjcie film wcześniej. Dzisiaj chciałbym przyjrzeć się temu, co mówi nam o stanie Genshina ta aktualizacja. No w sumie tak jak jest w tytule. Bo może i wiecie, ale pięć kropka sześć jest bardzo nahypowane i przynajmniej w mojej bańce jest bardzo chwaloną aktualizacją. Już od bardzo dawna nie widziałem aż tylu pozytywnych komentarzy dotyczących jakiejś aktualizacji w Genshinie. Wiadomo, że zawsze muszą być jakieś ale, jak na przykład te Wishe, ale patrząc na ogół, to community wydaje się bardzo wyczekiwać pięć kropka sześć. No ale ktoś może zapytać dlaczego. Na te i wiele więcej innych pytań znajdziecie odpowiedź w poprzednim filmie. Nie no, żartuję. Moim personalnym zdaniem w ogóle ta aktualizacja jest bardzo fajna, ale to nowy Mondstadtowy Archon Quest zdecydowanie jest najbardziej nahypowany. I to bez dwóch zdań. Już kiedy dostaliśmy zapowiedź streama pięć kropka sześć, zaczęła się burza, bo na arcie mieliśmy wtedy chociażby Kaeję, Albedo, Ventiego i tak dalej. Później dostaliśmy już tylko potwierdzenie nowego Archon Questa i jego trailery. A co na nich widzimy? Chyba wszystko, co może być najciekawsze z Mondstadtu. Albedo wchodzący w jakiegoś rage'a, Venti w trybie bitewnym, Alice wraz z Hexenzirkelem i nawet Varkę. Do tego jeszcze Dalia, który zrobił furorę na Twitterze i wszystkie postacie walczące w obronie swojego miasta. Więc nie wiem, czy ktokolwiek powinien się dziwić, jaki hype na to wszystko jest. Mondstadt był akurat takim regionem, w którym nadal było dużo niewiadomych, pomimo tego, że tamtejsza historia już się zakończyła. No bo tak, pokonaliśmy Storm Terrora i uratowaliśmy Mondstadt, ale dla mnie ten wątek był chyba tym najmniej interesującym. Genshin miał pozostawione wiele otwartych furtek na to, aby wrócić do Mondstadtu i właśnie to się teraz dzieje. No bo jakie były największe niewiadome w Mondstadcie? Co się stanie z Albedo i czy nie utraci tej całej kontroli? Check. Alice, Hexenzirkel i ta cała magiczna otoczka wokół nich?
Check. Varka, o którym przez ten cały czas mieliśmy tylko szczątkowe informacje? Check. Może w tym questie dowiemy się, gdzie zmierza jego ekspedycja i może jesteśmy już bliżej niż dalej jego spotkania. No i do tego jeszcze ten mały skrzat, który tym razem już będzie musiał zacząć gadać. Tak naprawdę większość gorących mondstadtowych wątków teraz powraca. Brakuje jeszcze tylko, żeby Durin wleciał przez okno. No jest gorąco, jest gorąco, ale wydaje mi się, że takie zatłoczenie interesujących wątków to nie jest jedyny powód, dla którego powrót Mondstadtu jest tak wyczekiwany. Bo najpewniej wchodzi tutaj jeszcze najsilniejsza moc znana ludzkości, czyli najzwyklejsza nostalgia. Mondstadt był pierwszym regionem, który odwiedziliśmy i to tam zaczęła się fabuła tej gry. Patrząc na to z perspektywy czasu, kiedy mamy już za sobą Liyue, Inazumę, Sumeru, Fontaine i Natlan, pięć kropka sześć może być takim powrotem do korzeni, do miejsca, w którym się to wszystko zaczęło. Po tych wszystkich regionach wracamy do Mondstadtu, aby znowu pomóc w kryzysie, tak jak w jeden kropka zero. Szczególnie dla osób grających od day one taki powrót może być czymś więcej, bo takie osoby by grały w tą grę już tak niecałe pięć lat. To kupa czasu. No ale też tak działa nostalgia. Zakładam, że każdy z nas ma taki region, który gdzieś tam wzbudza nostalgię i z tego co widzę, dla wielu jest to właśnie Mondstadt. Więc ten region może być dla wielu bardzo interesujący z różnych powodów, czy to ze względu na lore, nostalgię, czy cokolwiek innego. I myślę, że Hoyo wybrało idealny moment, aby do niego wrócić. Powrót Mondstadtu w pięć kropka sześć najprawdopodobniej jest starannie zaplanowanym przedsięwzięciem i jest to bezpośrednio powiązane z Natlanem. Ten region dał Genshinowi w kość. Gracze bardziej zrazili się do tej gry, weszło wiele zmian, które zostały słabo przyjęte i ogólnie spadł on w dół pod względem statystyk. Jest wiele osób, które porzuciły tą grę albo zrobiły sobie przerwę od Genshina właśnie przez ten region. Ale w jakim miejscu jesteśmy teraz? Genshinowy bojkot się już skończył i powiedziałbym, że jest raczej stabilnie. Jesteśmy już pięć aktualizacji w Natlanie, zaraz będzie szósta, więc powoli zbliżamy się do jego końca. Natlanowa fabuła się skończyła, wszystkie zapowiedziane postacie już wyszły albo wychodzą, główny World Quest tego regionu się zamknął i Genshin powoli przygotowuje się na nowy region. Tak naprawdę z corocznego bingo została nam tylko wspominka o Dainsleifie oraz wakacyjny event. I nagle boom, jesteśmy w Nod-Kraju. Myślę, że w tym momencie Genshin chce już skończyć z Natlanem.
Możliwe, że ich wszystkie plany na ten region zostały już wypełnione i teraz próbują odzyskać tych graczy, którzy właśnie przez Natlan odeszli. Mają takie: hej, Natlanu już nie ma, a tutaj masz ten super świetny Archon Quest z Mondstadtu, nie chcesz może wrócić? I myślę, że jest to dobra strategia. Sam widziałem kilka osób, które rozważały, czy nie wrócić do tej gry nawet po kilkuletniej przerwie, właśnie ze względu na powrót Mondstadtu. Wiele osób pewnie jest już zmęczonych Natlanem i teraz mogą od niego odpocząć. W pięć kropka sześć Natlanu jest jak kot napłakał, bo mamy tylko jakiegoś bossa oraz Ifę. Poza tym ta aktualizacja skupia się na Mondstadzie oraz Fontaine, czyli chyba całkiem lubianych regionach. Zakładam, że odejście od Natlanu jest wielkim plusem dla wielu, co też jest jednym z czynników, dla których ta aktualizacja zbiera tak na popularności. Więc widocznie Genshin się stara, aby starsi gracze do niego wrócili. Może przygotowuje się on już na nowy region i chce zaciągnąć tych graczy z powrotem, aby ci mogli doświadczyć hype'u związanego z Nod-Krajem, wracając na dłużej. W końcu promocja tego regionu już trwa. Niedawno dostaliśmy nawet specjalnego streama, który uchyla nam rąbka tajemnicy do tego, co tam będzie się mogło dziać. Już trochę temu wyszła ta zapowiedź związana z księżycami, która była całkiem głośna. To pewnie też miało zaczynać budowanie hype'u na ten region. Cały projekt Sztuwa, czy jakkolwiek inaczej to się wymawia, i rola Fatui w Nod-Kraju jest rozwijana. Myślę, że to widoczne, że Genshin przygotowuje się na ten region. Moim zdaniem może mieć to związek z pięć kropka sześć i powrotem do Mondstadtu. Tak jak mówiłem, Hoyo pewnie chce przyciągnąć z powrotem graczy, którzy odeszli przez Natlan. Bardzo możliwe, że to także jest częścią promocji Nod-Kraju. I z tego co widzimy, do tej pory ten plan się im udaje. Gracze są podekscytowani powrotem Mondstadtu, inni rozważają, czy do niego nie wrócić, a Nod-Krai też ma się chyba dobrze, z tym, że jest to już Sneżnaja, na którą każdy czekał od początku tej gry. Więc czy Genshin zaczyna się podnosić z przysłowiowych kolan i znowu nie aspiruje, aby pnąć się w górę? Bardzo możliwe. Osobiście dla mnie pięć kropka sześć jest świetne i pomimo tego, że te promocje Nod-Kraju aż tak do mnie nie trafiają, bo nie siedzę aż tak głęboko w teoriach, tak też nie wiedziałem, kim są te całe trzy siostry. To nadal zaczynam czuć hype z nim związany i to, że no kurde, zbliża się nowy region. Fajnie. Mam nadzieję, że w tym momencie obserwujemy comeback Genshina. Patrzę w przyszłość tej gry z dużym entuzjazmem i podobają mi się te ruchy, które teraz robi Hoyo. A co wy o tym myślicie? Ten film był taki bardzo pogadankowy, więc fajnie by było, jakbyście napisali swoją opinię w komentarzach.
Może macie inne przemyślenia niż ja. Dyskusja jest oczywiście otwarta. A jeśli ten film wam się spodobał, to miło by mi było, jakbyście zostawili lajka oraz suba. Możecie też wbić na mojego Twittera, gdzie są takie luźniejsze rzeczy. Link do niego znajdziecie w opisie. Dzięki wam za oglądanie do końca. Naprawdę mniejszość to robi, więc jeśli już tu jesteś, to obczaj rzeczy z ekranu końcowego, a już coś stamtąd cię zainteresuje. Do następnego, no i cześć.